Nie, nie mam takiej misji, żeby gdzieś tam zbadać z drugiego człowieka, bo wydaje mi się, że nawet jak robię coś, nie wiem, nawet koty, czy pejzaż, czy kwiaty, czy, to, to i tak gdzieś tam poza sobą gdzieś tam i tak y, pląduje inne sfery. Mam tak? wrażenie z tymi obrazami, że to jest bardziej y, nie, y, nie wyrazić siebie, tylko zrozumieć siebie. Mm -hmm. Ja schodzę ze śmigłowca i jestem obrońcą tej ziemi, tej ziemi.